Przyprowadzę na górę. Nauczanie domowe, 16 grudnia. Księga proroka Izajasza, rozdział 56, wersety od 1 do 3 i od 6 do 8. Tak mówi Pan. Zachowujcie prawo i przestrzegajcie sprawiedliwości, bo moje zbawienie już wnet nadejdzie i moja sprawiedliwość ma się objawić. Błogosławiony człowiek, który tak czyni, i syn człowieczy, który się stosuje do tego, czuwając, by nie pogwałcić szabatu i pilnując swej ręki, by nie dopuściła się żadnego zła. Niech cudzoziemiec, który się przyłączył do Pana, nie mówi tak: z pewnością Pan wykluczy mnie ze swego ludu. Cudzoziemców zaś, którzy się przyłączyli do Pana, ażeby Mu służyć i aby miłować imię Pana i zostać Jego sługami, wszystkich zachowujących szabat bez pogwałcenia go i trzymający się mocno mojego przymierza, przyprowadzę na moją świętą górę i rozweselę w moim domu modlitwy. Całopalenia ich oraz ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Tak mówi Pan Bóg, który gromadzi wygnańców Izraela. Jeszcze mu innych zgromadzę oprócz tych, którzy już zostali zgromadzeni. My jesteśmy tymi innymi, których gromadzi Pan, ponieważ jesteśmy zwołani już po wielu innych, którzy dostąpili tej łaski, którzy przyjęli to zaproszenie. My jesteśmy tymi cudzoziemcami, którzy zostali powołani, którzy zostali wezwani i przygarnięci. Widzimy tu w tym tekście, w którym Bóg przez proroka najpierw daje pochwałę decyzji tych właśnie pogan, nas, którzy jako cudzoziemcy przyłączyli się. To jest pochwała, dobrze zrobiliście. Ale też jest pokazane, o jaką decyzję chodzi. Decyzję, aby służyć i kochać Boga. To jest bardzo dobra decyzja. Jeżeli taką decyzję podjąłeś, jako cudzoziemiec, nie Izraelita, służyć Bogu i kochać Go, najlepsza decyzja. I Bóg to pochwala. I teraz w tej decyzji, żeby być umocnionym, Bóg pokazuje takie trzy rzeczywistości. Można powiedzieć swego rodzaju obietnice. Po pierwsze, Bóg widzi nasze serce. I pierwsza obietnica to jest taka: ja jestem przy Tobie. Niech nie opanowują Twojego umysłu, Twojego serca jakieś wątpliwości typu Bóg mnie opuści.
Bóg mnie usunie z ludu. Bóg się mnie pozbędzie. Ja będę wykluczony spoza wybranych. Nie myśl tak, bo to jest fałszywe myślenie. I to jest pierwsze. Bóg zabezpiecza mój umysł i moje serce przed fałszywymi, obcymi jakimiś poruszeniami, czy myślami, czy natręctwami, które chciałyby mnie odsunąć od Boga, oddalić od Niego i wzbudzić taką wątpliwość. Bóg nie zechce mnie. Bóg nie chce mnie koło siebie. I to pierwsze. Po drugie, obietnica, którą Bóg składa, jest pięknym zaproszeniem. Bóg mówi, przyprowadzę na górę tych wszystkich. Ja ich wezmę ze sobą. Ja wskażę im cel i w końcu dam im doświadczenie. To wezmę ich na górę, popatrzmy, jest bardzo podobne do tej sceny przemienienia, gdzie Jezus wziął ze sobą, wskazał cel i dał doświadczenie. To wprowadzę ich na górę oznacza danie nowego doświadczenia. I zauważmy, że tak jest, że Adwent jest oczekiwaniem na nowe doświadczenie, nowe przeżycie obecności Boga. I ta obietnica właśnie tego dotyczy. To nie jest tak, że my sobie wymyślamy, że chcemy iść za jakimiś objawieniami, za jakimiś fantazjami. Nie, Bóg ci obiecuje, ja cię poprowadzę na tę górę. Ja cię właśnie tam powiodę. I dla pogan, dla cudzoziemców jest to nowe doświadczenie, ale też widzimy dla Izraelitów jest to też nowe doświadczenie. Nie jest to to samo, co było. Czyli sam Bóg chce, żebyśmy się rozwijali w doświadczaniu. I trzecia obietnica, ja was rozweselę. To poprowadzenie za rękę oznacza poprowadzenie do radości. To jest istota. Oczywiście to kosztuje, to jest wysiłek. Widzimy tam też jakaś ofiara jest składana. To też dla mnie jest wyzwaniem i wezwaniem. Ale to rozwesele oznacza odsunę troski, obdarzę obecnością, czyli przyjmę tę ofiarę, jestem przy tym. Potwierdzam to i w końcu wypełnię otuchą we wspólnocie, bo dołączę do innych. Tam właśnie tę wspólną, piękną nadzieję. To znaczy rozwesele. I zobaczmy, to jest świętowanie. Odsunę troski, przyjmę Twoją ofiarę i dam swoją obecność i wypełnię Cię otuchą we wspólnocie, na przykład w rodzinie. Zadanie dla Ciebie na dziś. Pozwól, by Bóg rozweselił Cię na modlitwie.
Jeżeli twoje serce ma inny nastrój, to daj się poprowadzić w to doświadczenie i na tę górę, gdzie Bóg cię chce rzeczywiście powieść. Niech ci błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.